Dzisiaj w Ewangelii widać napięcie, jakie jest pomiędzy Jezusem a tymi, którzy są zgromadzeni w synagodze, bo Jezus yy, dzisiaj czyta fragment z księgi proroka Izajasza. Też jako nauczyciel, jako, jako Żyd praktykujący, miał do, do tego prawo. Yy, rozwinąwszy księgę, mówi o proroctwie, czyta proroctwo. Odnosi je do samego siebie. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mi namaścił. I mówi Jezus mówi wprost: Dziś spełniły się te słowa pisma, które słyszeliście. I tam pojawia się wątpliwość w jego rodzinnej miejscowości, w Nazarecie, czy nie jest to syn Józefa. Przecież znamy tą rodzinę. Jak ktoś. Obok nas, kto żył obok nas, może odnosić te, te słowa mesjańskie do, do samego siebie. Jezus wypowiada tutaj dobre, znane, dobrze nam znane słowa. Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej Ojczyźnie i daje dwa przykłady ze Starego Testamentu, w którym Eliasz w czasie głodu. Zostaje posłany do wdowy w Sarebcie Sydońskiej, a więc do nieżydówki. I w momencie, kiedy, kiedy. I drugi przykład, kiedy Elizeusz zostaje posłany do Syryjczyka Naam Naamana, aby został oczyszczony. A więc również jest tu przykład dany nieżyda. I to wszyscy, jak jest napisane w Ewangelii, wszyscy w synagodze unieśli się. Gnie, gniewem do tego stopnia, że aż próbowali go zabić. E, chwileczkę skupmy się na tym wzburzeniu osób zgromadzonych w synagodze. Co ich tak zdenerwowało? Zdenerwowało ich to, że Jezus e, pokazał im prawdę i e, zniszczył, w pewnym sensie rozwalił, tak chyba mocniej trzeba powiedzieć. Ich sposób postrzegania na świat. My jesteśmy Żydami, jesteśmy wybranymi, jesteśmy tymi, którzy mają pełnię wiedzy o Bogu. Trudno nas pouczać tutaj. Inni, poganie, to są ci, którzy nie są godni uwagi. Bóg nie interesuje się nimi, tylko w narodzie wybranym. Tak naprawdę, tutaj w naszym, w naszym narodzie jest, jest i pełnia prawdy, i, i, i najlepszy sposób, żeby skontaktować się z Panem Bogiem. W związku z tym, jesteśmy najlepsi, tak mówiąc w skrócie. No, moglibyśmy podmienić też y, tutaj słowo Żydzi, czy zgromadzeni w synagodze, na na przykład jakichś katolików, parafii, grupę. Modlitewną, jesteśmy najlepsi. My mamy pełnię wiedzy, inni powinni się uczyć od nas. Nie? E, I sam wiem dobrze o tym, że kiedy zwraca się wprost uwagę, że tak nie jest. E, że to, że ktoś nawet przynależy do Kościoła Katolickiego, czy jest kimś wysoko postanowionym, to nie znaczy, że. On ma już pełnie władzy i pełnie wiedzy, a ci, którzy są poza kościołem, to są ci godni pożałowania. Bóg konsekwentnie rozbija takie rozumienie wiary, bo ono po prostu nie jest po jego myśli. I też wielokrotnie byłem świadkiem tego, jak takie postawienie sprawy może wzburzyć i może spowodować gniew. Dlaczego? Bo został zburzony pewien porządek. Prośmy, abyśmy nie robili z naszego kościoła, jakkolwiek on jest nasza rodzina, parafia, grupa, szerzej decyzja, nie robili jakiejś warowni, nie robili jakiegoś zamku trudnego do zdobycia. To nie jest kościół. Kościół jest wspólnotą otwartą na innych. Kościół jest wspólnotą wychodzącą z miłością. I kościół jest wspólnotą świadomą własnej słabości i tego, że również powinna być też upominana, Czasami nawet przez osoby spoza Kościoła, dlatego, żeby też nawrócić swoje serce. Przyjmijmy też ten zamysł Boży i jeszcze raz to powtórzę, chronimy się przed takim zamykaniem siebie w klatce w cudzysłów katolicyzmu na zasadzie ekskluzywności, wyłączności. Nie łaska jest wiarą, jesteśmy w Kościele dzięki temu, że Pan Bóg tak zdecydował i tak zechciał, jesteśmy posłani na świat, aby kochać.